Przemek, wygląda to, że całkiem dobrze czujesz się w roli Jokera. Wchodzisz na murawę nie po raz pierwszy i nie po raz pierwszy zdobywasz bramkę.
No jakoś mi się tak wchodzę i udaje, znajduję się w sytuacji dużo, no można powiedzieć, że szczęścia. Raz mi na głowę spadła, teraz mi pod nogi. I no co, cieszę się z tego powodu.
Bramka w meczu z Podbeskidziem nie była na wagę 3 punktów, bo była już tam na podwyższenie wyniku, natomiast dzisiejszy gol, 89. minuta i dał remis Cracovii.
No cieszę się właśnie z tego powodu, że nie przegraliśmy. No, mieliśmy trochę drugą połowę gorszą, nie wyglądało to najlepiej i mamy taką nauczkę następny raz. Na szczęście nas to zbytnio nie pokarała to dzisiejsze spotkanie. Mamy lekcję taką, żeby na drugą połowę też wychodzić.
Podejrzewam, że wracacie do Krakowa w dobrych nastrojach, bo ten punkt może nie jest trzema oczkami, natomiast niewiele brakowało. Przegralibyście w doliczonym czasie gry rzut karny, który świetnie wybronił Krzysztof Pilarz.
No tak, na pewno wracamy w dobrych nastrojach, nie najgorszych, na pewno jakbyśmy przegrali, by były gorsze. Ale na pewno musimy być na siebie źli, że nie wygraliśmy tego, bo mogliśmy.